Dzień dobry, witam telewidzów Telewizji Pogranicze na kolejnym, piątym już jubileuszowym biegu charytatywnym. Tradycyjnie robimy ten bieg 24 godziny non-stop. W tym roku trochę krócej ze względu na COVID-19, ale mam nadzieję, że uczestników będzie nie mniej i będą super rekordy padać na tych 5-kilometrowych odcinkach biegania. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich i zapraszam do udziału. Przez 24 godziny można się zapisać tutaj i brać udział w tym biegu.
Witam serdecznie wszystkich na piątym jubileuszowym charytatywnym biegu sztafetowym na rzecz dzieci i młodzieży niepełnosprawnej ze Stowarzyszenia Jesteśmy Wyjątkowi. Także celem naszej sztafety biegowej 24-godzinnej jest pomoc dzieciom i młodzieży i wszystkie zebrane środki przeznaczamy na rehabilitację. Chciałbym serdecznie powitać panią burmistrz, włodarza naszej gminy, panią Dorotę Przysiężną-Bator. Serdecznie witam pana prezesa Kietrzańskiego Stowarzyszenia Kulturalno-Sportowego, pana Waldemara Wójcickiego. Serdecznie witam wszystkich biegaczy, którzy tutaj przybyli na bieg. Witam również serdecznie naszego księdza Jana, który dzisiaj pobiegnie też jako pierwszy o godzinie 16.
Drodzy Państwo, piąty, jak pan Andrzej Wójtowicz powiedział, jubileuszowy bieg sztafetowy. Mam nadzieję, że ten mały jubileusz za 5 lat przerodzi się w nieco większy, 10., za 10 w 15 i tak dalej, i tak dalej.
10. No zobaczymy, <laughs> zobaczymy.
Niestety jest tak, ale takie jest życie, że potrzebujący zawsze są. Bardzo Państwu dziękuję za to, że jesteście. Bardzo Państwu dziękuję, że pobiegniecie dla dzieciaczków, dla młodzieży ze stowarzyszenia naszego tutaj kietrzańskiego, doskonale znanego Jesteśmy Wyjątkowi. Życzę, żeby się dobrze biegło, dobrze szło, żeby się dobiegło, doszło do celu i żeby ten najważniejszy cel, czyli pomoc stowarzyszeniu, został zrealizowany. No uważam, że chyba, panie Andrzeju, możemy ten bieg uznać za otwarty.
A powiedz mi, który to twój kilometr?
Szósty.
Szósty. Ciężko było? Gorąco?
Nie.
Nie? A jeszcze dzisiaj będziesz biegać? Nie wiadomo, wahamy się.
Zobaczymy, jak z czasem. Bo wy do 16 biegacie, nie?
Do 16, ostatni bieg o 16.
Jak mi się uda zrealizować czas.
Zapraszam.
Chciałbym bardzo podziękować jako prezes stowarzyszenia tutaj organizatorom tego biegu, bo to już po raz kolejny piąty raz, tak?
Tak, piąty raz.
Piąty raz taka akcja się odbyła. Bardzo chciałbym podziękować tutaj w imieniu dzieci biegaczom, bo jakby biegaczy nie było, to by nie było tego biegu, bo by nie miał kto biegać, tak? Mi się wydaje, że biegacze chyba najważniejsze w tym momencie są. No i wszystkim tutaj byśmy chcieli podziękować osobom, które zakupiły wanty, bo też przez wanty cegiełka spada na stowarzyszenie, na rehabilitację.
Drodzy Państwo, dzisiaj w Kietrzu piąty charytatywny bieg sztafetowy. Cel bardzo szczytny. To wszystko, te wszystkie datki, które zostaną uzyskane w wyniku udziału w tym biegu, a także w wyniku zakupu losów, które tutaj mamy, a za którymi kryją się określone fanty, bardzo ciekawe, bardzo przydatne, niektóre mniej przydatne, ale ważne, dlatego że one służą naszym dzieciom i naszej młodzieży niepełnosprawnej. Pomalutku zbliżamy się do podsumowania i tu gdzieś między wierszami obiło mi się o uszy, że to, co udało się uzyskać, wystarczy na 250 godzin rehabilitacji dla naszych dzieci i naszej młodzieży niepełnosprawnej. Bardzo, bardzo dziękuję.
Witam serdecznie Państwa. No, Kietrzańskie Stowarzyszenie Kulturalno-Sportowe Gryf, sekcja biegaczy zakończyła piątą jubileuszową sztafetę biegową Biegasz wspiera rehabilitację. No, w dzisiejszej sztafecie wzięło udział 79 biegaczy. Biegli tutaj mieszkańcy naszego miasta z Kietrza, biegli biegacze, biegli koledzy i koleżanki z Czech oraz z okolic, przede wszystkim z Raciborza. Także zrobiliśmy w sumie łącznie 1070 kilometrów i zebraliśmy tutaj dzięki hojności sponsorom, darczyńcom, ludzi dobrego serca, zebraliśmy na 200 rehabilitacji dla dzieci i młodzieży ze stowarzyszenia. No jeszcze końcowego wyniku nie mamy ze względu na to, że nie wiemy, ile pieniążków znajduje się w puszce. Także wszystkim serdecznie dziękuję za pomoc, dziękuję patronatom medialnym, honorowym, sponsorom, ludzi dobrego serca za to, że przybyli i pomogli nam tutaj w biegu. Także nie spodziewaliśmy się w dniu dzisiejszym, bo zadzwonił pan z Holandii, który też chciał pomóc przy organizacji naszego biegu i powiedział, że oglądał transmisję z Głubczyc, widział mnie, jak tam mówiłem o biegu i postanowił przekazać pewną kwotę euro na rzecz Stowarzyszenia Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnej ze Stowarzyszenia Jesteśmy Wyjątkowi.